Daniel Czarniecki, Fabian Łuczak. Nikodem Niezabitowski, Daniel Czarniecki, Fabian Łuczak.
Na matę trzecią przygotowuje się Kacper Kowalski, Mateusz Kubalski. Na matę czwartą Grzegorz Kowalski, Adrian Błażejewski. Damian Zachłowski, ostatnia minuta na weryfikację, w przeciwnym razie zostanie zdyskwalifikowany.
Na matę drugą zapraszam Kamo Wardajan oraz Kacper Garczyński. Kamo Wardajan, Kacper Garczyński, mata numer dwa. Następnie do walki przygotowuje się Aleksander Szymkowiak oraz Łukasz Góra.
Na dekorację proszony jest Marcin Kulikowski. Marcin Kulikowski proszony jest na dekorację.
Na matę numer jeden przygotowuje się Sebastian Januszkiewicz oraz, oraz Aleksander Budziłek. Sebastian Januszkiewicz, Aleksander Budziłek, mata numer jeden. Na matę numer dwa zapraszam Aleksander Szymkowiak, Łukasz Góra. Aleksander Szymkowiak, Łukasz Góra, mata numer dwa.
Marcin Kulikowski. Marcin Kulikowski proszony na dekorację.
Na matę numer jeden przygotowuje się Sebastian Januszkiewicz, Aleksander Budziłek. Do pilnej weryfikacji zapraszam Nikodem Niezabitowski, Daniel Czarniecki, Fabian Łuczak. Fabian Łuczak, Daniel Czarniecki, Nikodem Niezabitowski proszeni są do weryfikacji.
Damian Zachłowski, dyskwalifikacja z powodu braku weryfikacji. Tomasz Gumkowski, Dawid Abramczuk, Dawid Jeneralczyk, pilna prośba o weryfikację.
Na matę numer jeden zapraszam Sebastian Januszkiewicz, Aleksander Budziłek. Sebastian Januszkiewicz, Aleksander Budziłek, mata numer jeden. Do walki przygotowuje się Arek Gąsior, Andrzej Herliński.
Przemek Kucharski, Adrian Łoziński, mata szósta.
Dobrze.
Dwa punkty.
Myślałem, że przerwę.
Dawid, przegrywasz, czas się brać.
Raz, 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 raz.
Dobra, dobra.
Jedno przejście.
No jeszcze nie, ma zamkniętą na tą nogę.
Do pilnej weryfikacji proszę Daniel Czarniecki, Fabian Łuczak oraz Nikodem Zabitowski. Fabian Łuczak, Daniel Czarniecki, Nikodem Zabitowski proszeni są do pilnej weryfikacji. Do walki na matę drugą przygotowuje się Mateusz Biernacki, Grzegorz Furmański.
Brawo!
Jest!
Na matę pierwszą przygotowuje się Arnie Gąsior, Andrzej Hernicki.
Brawo!
Tomasz Bukowski, prośba o pilną weryfikację, podobnie Dawid Abramczuk, Dawid Jeneralczyk, Łukasz Chmura. Proszeni są o pilną weryfikację.